Z uczelnią jestem właśnie od 1 lutego 1982 roku, czyli 30 lat. A przyjechałem na jedną kadencję dziekańską, tak mi się zostało. Ale w Szczecinie dalej katedra czeka na mnie, ale mówię, że starych drzew się nie przesadza. Pamiętam, jak się sprowadziłem do Radomia i byłem prodziekanem, lata 80., młodym prodziekanem, więc zajmowałem się sprawami studenckimi, byłem blisko i znałem problemy, bo to i rodziny studenckie były, i często moja żona leczyła dzieci studenckie, bo uważałem, że to jest normalne. Nie, ja będę kontynuował to dlatego, że ja uczestniczyłem w tym wszystkim, tylko mówię, że będzie to działanie konsekwentne, że nie zapomnimy o pewnych rzeczach, o których mówiłem i będziemy realizowali to. Bo zamierzenia i plany są bardzo dobre, strategia uczelni jest bardzo dobra. Będziemy dążyli do uzyskiwania kolejnych praw doktoryzowania, habilitowania, bo to procentuje, jeżeli chodzi o algorytm przydziału środków budżetowych na działalność uczelni. Ja bym chciał, żeby to było jutro, ale jak będzie do końca roku ta sprawa będzie załatwiona, to będę się cieszył. Wniosek jest przekazany do Urzędu Rady Ministrów i stamtąd trafi do Sejmu. Wszystkie opinie dotychczasowe, czyli związane z Ministerstwem Nauki i Szkolnictwa Wyższego, są pozytywne. Ponieważ mamy niż i liczba kandydatów jest niewielka, staramy się zachęcić kandydatów do nowych kierunków i tworzymy, jak Państwo wiecie, kierunki humanistyczne bądź zhumanizowane. Chcemy tą ofertę rozszerzyć. Marzą mi się dwa kierunki główne, mianowicie technologia żywności i żywienia, ponieważ w regionie mamy duże przetwórnie spożywcze, mięsne, mleczarnie, mleczarskie. Dlatego też chcielibyśmy kształcić w tym kierunku, tym bardziej, że jest duży zespół szkół gastronomicznych w Radomiu. Również chciałbym rozwinąć budownictwo, dlatego że mamy duże zakłady budowlane, chociażby zakład Rosabud, który ma bardzo dużą bazę budowlaną. W związku z tym przy pomocy właśnie tego przedsiębiorstwa moglibyśmy zrealizować laboratoria do kierunku budownictwa. Z budownictwem związana jest jeszcze inżynieria środowiska oraz geodezja i kartografia, ale to już dalsze perspektywy. Jeżeli chodzi o kierunki humanistyczne, no mamy już ich kilka. Mamy pedagogikę, mamy filologię, mamy Wydział Nauk o Zdrowiu i Kultury Fizycznej, mamy tam fizjoterapię i pielęgniarstwo. Jest zawieszone ratownictwo medyczne, jeżeli będą kandydaci, też uruchomimy.
Mhm. A jak się przedstawia
Jest pedagogika jeszcze.
finansowa uczelni?
Tak jak powiedziałem, nie tak jak mój kontrkandydat, że jest tragiczna, kredyt za kredytem i brak jest 30 milionów. My mamy jedynie 4 miliony kredytu i nic poza tym.
Czyli już
No nie mamy, nie mamy zadłużenia, zobowiązań nie, są drobne kwoty na wypłaty pozostałych nadgodzin, ale to jest zadłużenie wobec pracowników, które realizujemy.
zobowiązań nie ma.
Po pierwsze, no liczymy, że przekształcimy się <clears throat> w Uniwersytet Technologiczno-Humanistyczny. Będzie podstawa do wystąpienia o dotację, tym bardziej, że stworzyliśmy nowe kierunki i nowe wydziały. Myślę, że również troszeczkę będziemy oszczędnie gospodarować finansami. Myślę również, że uzyskamy dotacje unijne, co też mówiłem w swoim programie wyborczym. Jak najbardziej mamy dużo kół naukowych. Ja będę wspierał działalność tych kół i będę się starał, żeby brali udział w badaniach realizowanych również przez pracowników. Zdolna młodzież zawsze była pod moją opieką i działalność kół naukowych zawsze była dofinansowywana. Mamy teraz problem ze środkami dla nich, ale myślę, że zaangażujemy w to i przedsiębiorstwa przemysłowe, i władze regionu, które być może nas wspomogą właśnie w nagradzaniu tej najzdolniejszej młodzieży studenckiej. Sport uczelniany w warunkach obecnych uważam, że powinien być amatorski. Były czasy, kiedy mieliśmy 19 tysięcy studentów. Byłem również wtedy prorektorem i Wydawaliśmy na działalność AZS-u bardzo duże środki, około 1 000 000 złotych rocznie, ale powiadam, były wtedy środki. Teraz nie ma i nie możemy sobie pozwolić na utrzymywanie zawodników, tak jak jest to w sporcie zawodowym. Uważam, że i tak otrzymują ci sportowcy wiele, dlatego że mają stypendia sportowe, studiują u nas i powinni właśnie godnie reprezentować uczelnię. Mają również możliwość treningów w hali i korzystania chociażby z sauny, z siłowni, więc to jest, uważam, że dużo.
Mhm.
Przed laty kupiłem właśnie w kadencjach, kiedy byłem prorektorem i było dobrze z finansami na uczelni, to kupiłem posiadłość dla Studenckiego Klubu Jeździeckiego. Martwi mnie tylko to, że najwięcej tam pracują kobiety, czyli dziewczyny, studentki. Natomiast panów jest mało. I są kłopoty, jak trzeba coś naprawić, to nie ma kto, trzeba ekipę remontową z uczelni tam wysyłać. Chociaż oni sobie radzą, jak na kobiety to bardzo dobrze. Kadra jest stara, starzeje się. No ale dlaczego? No ja również mówię, że jest za stara, dlatego że jak miałem lat, uzyskałem tytuł profesora w 2008 roku, byłem no, jednym dosłownie z dwóch czy z trzech profesorów zwyczajnych najmłodszych. Mam 60 lat, dalej należę do grona tych profesorów zwyczajnych najmłodszych. Tak nie może być. Powinni być profesorowie tytularni już poniżej 50 lat. I tego z dnia na dzień się nie zmieni. Również jeżeli chcemy mieć młodą kadrę, to należy samemu poświęcić się i doktoryzować młodych pracowników. Profesor Kalotka przez 25 lat wypromował jednego doktora. Ja w ciągu 4, 5 lat czterech wypromowałem doktorów. Połowę doktorów wypromowanych na Wydziale Transportu są moi doktorzy. I dalszych dwóch już jest po otwarciu przewodów. Trzeba po prostu pracować. Nie można z doskoku prowadzić badań naukowych, przychodzić raz na miesiąc, raz na dwa razy w miesiącu czy raz na tydzień. Trzeba być codziennie.
Bodajże za 3 tygodnie będziemy prowadzili egzaminy na wyjazdy w ramach Erasmusa i oferta u nas w zasadzie wszyscy, co zdają egzamin językowy, wyjeżdżają na te studia w ramach wymiany do różnych krajów. Oferta ta jest przez nas wspierana i dalej będą studenci wyjeżdżali. Również na praktyki będą wyjeżdżali studenci, bo to w ramach Erasmusa to będą na studia wyjeżdżali. W ramach praktyk mamy umowę z Bombardierem, który zapewnia praktyki bardzo dobrze płatne w Szwecji dla studentów i myślę, że ta oferta będzie poszerzana. Możemy również dwustronną wymianę realizować ze Słowacją, z Litwą. Takie umowy są. Uczelni jako całości u nas nie można traktować, bo jest duże zróżnicowanie kierunków. Natomiast są kierunki, które są prestiżowe i jesteśmy w tym bardzo dobrze, a nieraz najlepsi. Chodzi tutaj o wzornictwo obuwia, chodzi tutaj o automatykę i sterowanie środkami transportów na Wydziale Transportu. Tutaj otrzymujemy najwyższe noty, co było podkreślone przez uzyskanie przez Wydział Transportu i Elektrotechniki praw habilitowania na kierunku transport. Są tylko w Polsce dwie uczelnie, które mają te prawa. Warszawa, Politechnika Warszawska i Politechnika Radomska. Zresztą z tym jest dużo pracy, bo już jest wiele osób, które by chciały realizować habilitację u nas, a obciążenia pracowników są duże i no, tak szybko to nie będzie, ale będziemy to robić. Mam taką wizję cichą uczelni, chociaż w pewnym procencie uczelni amerykańskiej, to znaczy, żeby absolwenci wspierali swoją uczelnię. Tym bardziej, że mamy absolwentów, którzy są właścicielami i prezesami dużych firm, chociażby Kombut czy Radmot, to są firmy, z którymi współpracujemy i od nich uzyskujemy właśnie konkretną pomoc. Również w Bombardierze, tam pracują również nasi absolwenci, również wsparcie dostajemy w postaci laboratoriów i myślę, że to będziemy w dalszym ciągu realizowali i zwiększali. O tym będę mówił na spotkaniach właśnie z Radą Patronacką, a także w prywatnych kontaktach, które mam właśnie z prezesami tych firm.